Generalnie sytuacja jest następująca. Mianowicie, otóż wrzucam sobie tam tak około gdzieś godzinny filmik, tak, z recenzja dzwonnika, z charakterologiczno-akcyjna, charakterologiczna dotycząca Quasimoda, Esmeraldy, Febusa, na tą jedną postać wyjdzie jeszcze czas. Ale co do tego właśnie odcinek został niemniej jakoś, jak wrzucił się jakoś to tak, była tylko jego połowa, no jak sobie zobaczyłem pod koniec, to tego fragmentu nie montowałem. Dziwne to było, nie? I wobec tego, no i nie było drugiej połowy odcinka w ogóle takiej, wiecie, no powiedzmy połowy. I no to jakieś takie dziwaczne troszeczkę. Sobie zajrzałem w mój folder z filmami właśnie i tam też ten film był tylko połowy. To no nie no, żadne fake memory chyba nie miałem, że nie dałem. Po pierwsze jednej trzeciej istotnej postaci, po drugie Climaxa. Spoiler taki, no, znaczy no, chyba nie, ale nieważne, no, tego. Dziwne to jakieś było, także właśnie mój film musiał zostać jakoś ukradnięty, nie wiem, coś się dziwnego zadziało. Coś się dziwnego zadziało. Ostatecznie zmieniłem tam miniaturkę, gdzieś tam opis nieco tam z punktów, które tam były, tytuł tam, tytuł też zmieniłem. Zresztą zmieniłem również, no tam parę jeszcze rzeczy pozmieniałem, czy nie, może tak ewentualnie. No i tam, żeby ten film był jakiś taki, jakoś się to tam... No co? Ale to nie ja ukradłem te narkotyki. No i wobec tego będziemy musieli znaleźć ten mój zaginioną drugą część odcinka, nie? Miał być w sumie trzeci, czwarty. W sensie trzeci, czwarty naraz jako jeden odcinek, więc byłby cztery, miałby być, na początku miało być 5 odcinków, tak, ale później stwierdziłem, że będą 4, bo połączę trzeci i czwarty, a tutaj się tak rozdzieliło, że jest trzeci i czwarty, ale część pierwsza i część druga, więc to takie ciekawe, myślę. No i co, wobec tego, no to będziemy musieli znaleźć to za pomocą mojego DK, jak to ja to nazwałem, Dekuzalokator. O właśnie, będziemy musieli tylko skorzystać z takiego przedmiotu. Tylko gdzie ja go zostawiłem? Poszukajmy.
Okej, dobra, pamiętam w tym piórniku, tylko że tak, bo wybrałem się na pewną eskapadę, to chciałem sobie zmniejszyć do podręcznego za pomocą w ogóle innego gadżetu, takiego Małagera, który zmniejsza rzeczy, to właśnie chciałem zmniejszyć ten Dekuzalokator w takim pocket versionie, żeby się to zmieściło, ale i teraz tam utknęło tylko, że się tak zmniejszyło, że się zminimalizowało po prostu do atomów i jak sobie bym zajrzał.
To tutaj nie znajdę za dużo, będę musiał wobec tego, Małager ogarnąć, tylko że Małager też mi się zniszczył, wobec czego będę musiał stworzyć nowy, właśnie będę musiał w końcu to zrobić, dobra.
Tylko że żeby zrobić ten Małager, będę potrzebować paru rzeczy, dokładniej trzech. O. A tak, i będziemy musieli je zdobyć. Pierwsza rzecz to jest jakiś kondensator pewnego fonetyzmu, pewnej soniczno-fonetyczności. To się nada. <laughs> Ponadto dorodium. Jak widzicie, za mną jest międzygwiezdny portal, wobec czego wybiorę się na małą eskapadę na jedną planetkę, ażeby tam pozyskać owy minerał. Także okej, jestem z powrotem tak zwanym i... Czekaj, tak gdzie ja to miałem? Okej, mam tutaj. Jak widzicie, jest taki wypierdek, chociaż wytwarzający tutaj, widzicie, takie silne pole energetyczne. Jest to dosyć niestabilne, także będzie trzeba ostrożnie położyć. Aaaa! Nie no, żartuję. No może nie żartujmy sobie z materiałem, który kurde... Na szczęście to nie było to, który prawie się już sprzedany jest tam u nich, kurde, zapotrzebowanie mają. Okej, i jeszcze będę potrzebować jakiegoś kosmicznego pierwiastku pewnego. Znam taki jeden, jest w jednej takiej tajnej bazie wojskowej amerykańskiej, rządowej, to jest taka jedna tajna baza, super, 57. Do 56 sobie zastrzegłem prawa, także no. A miała być taka właśnie, ale 57 dali wobec tego. I właśnie tam się wobec tego wybieramy, no to tylko, no w sumie nawet przez ten portal, tylko zamiast na międzygwiezdny ustalę dokładnie lokalizację na naszej Ziemi. Okej. No to dobra, to lecę do bazy rządowej. Czy czegoś będę potrzebować? Nie no, to wybombiłem na konkretny ten, to tylko tam wejdę i no. A nie, moment, trzeba, tak, zapomniałem, że trzeba ten, wskoczyć. Jeszcze raz.
Okej, a zatem jesteśmy w właśnie tej bazie tajnej amerykańskiej. Tutaj się ten, no. Tak, szukamy tak się pierwiastek, tylko go bardzo łatwo wyczuć i właśnie go tu wyczuwam. Okej, jest on, tutaj się troszeczkę go osadziło z jednego takiego ich pewnego projektu takiego biologicznego wykorzystującego kosmitów do tego, No do tam jakiegoś, no wiecie, tam jakieś takie ulepszenie pojazdów, ale też DNA człowieka za sprawą takiego kosmitów. I tak, dobra, no nieważne, to jest ten pierwiastek taki z kosmosu jeden. Trochę się osadziło, tak, teraz delikatnie tylko. To jest takie coś, co pobiera. Więc mam taki pobieracz i tylko delikatnie, żeby to nie spadło. Okej. Kurde, musimy do środeczka tam. O. Nie, nie, kurde, żeby
Substation.
mi nie otarło się, kurde, o ścianę jeszcze. Dobra, to tutaj pozostawię. No. Ale tu bajzel mają troszeczkę. Bajzel tu niezły mają, ale dobra.
America, America, America.
O, dobra, chyba poszło. No mniej więcej, dobra. Okej, to jest jakiś taki generatorek mały. Czyli jakiś element generatora, nie wiem dokładnie, co to jest. Jakiś ich gadżet, dobra, zjeżdżamy stąd. Ktoś mnie chyba usłyszał, teraz zjeżdżamy stąd, bo mnie jeszcze nakleją. Będę miał... Będzie sprawa międzynarodowa zaraz. Kurde, kalibruj się, no weź, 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 weź portal. Dobra, kurde, trochę tego pierwiastka może jeszcze wezmę tak nieco, tylko delikatnie, delikatnie. Okej, no, dobra, najpierw poleci tutaj. Dobra. Okej, i jedziemy.
Okej, no to ten portal już nam wobec tego nie będzie potrzebny i już możemy skonstruować sobie nasz Małager.